Witam was, ziomeczki, w kolejnym otwieraniu paczek. Tak, poranne otwieranie paczek jest 50 tysięcy z moich zawodników. Jeszcze tutaj się sprzedaje większość. O, i właśnie ile się sprzeda. Jest jeszcze Narsi, Federico, Matuidi, Honda. Wszyscy nie zeszli wczoraj, Kroos nie zeszedł. Jeszcze stroje i takie duperele sobie. Ten strój jest całkiem drogi, ale jeszcze mam dużo kontraktów, a więc przeglądaj paczki. I zrobimy, że dzisiaj otworzymy dzisiaj srebrne paczki, tak, bo przecież jak wiecie, są też dobrzy srebrni zawodnicy, a więc zobaczymy, co wbije. Duffy. Super. No ty będziesz coś wart na pewno, bo jesteś... A ty raczej nie. Ciebie sobie wyślemy. To nie. A nie, ogólnie wszystko będę wysyłał do klubu. Potem to wszystko sobie sprzedam. Kolejna paczka Yoshida. Dobrze. Co my tu mamy? O, nice, Navarro. O, ten. Ile to może być wart? Więc tak sobie porównaj cenę. Mówiłem, że to się opłaci. Bujaka 30 tysięcy! Ja, no od razu już wbijają dobre paczki. Na końcu sobie otworzymy jedno za 15k. Jak wiecie, widzicie, to jest ten przykład tych serii dobrych zawodników. Co my tu mamy? Matuszczyka, Javiego Guerrę. Mamy wszystko do klubu leci. Dobra, otwieramy kolejną paczkę, ziomeczki. Poranne otwieranie paczek, to tak, to dopiero czytałem 7:40. Nic tu ciekawego nie ma. Oczy, tak. Oczy mnie swędzą. I no levels. O, ten ziomek może być coś warty. O, nice, kolejna paczka. Blokujemy paczkę. Dobra. Do klubu wszystko. Dobra, kolejna paczencja. To 3750. Dobra. Poczekamy do końca. Ile ty jesteś warty? Na pewno dużo. Nie, to jest wszystko do klubu. Duplikaty na Quixel. Tak jest. Messi, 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 Messi.
Tak, William był wart 5K, sprzedał mi się za 5400. O, Musacchio? To możesz być coś wart. Karty do klubu. Gerrard się nie sprzedał, jak mówiłem, Kroos się nie sprzedał. Nie, pominę nosem. O Jezu. O, chociaż ty. Szkoda, że z jakiejś chwilowej ligi. Fajne stroje były. Dobra. Ogólnie ze stroje, Jezus, ale teraz stroje chodzą. 360 tysięcy takie stroje fajne. Nic tu nie ma ciekawego. Takie stroje fajne. Nie wiem, jakiego klubu to były, ale na pewno były spoko. No co? Mora jakiś. O! Chociaż ty? Muszę sobie ciebie obczaić. Ty możesz być coś wart. Nie, nie ma takiej karty na rynku? Lol. A ty? No 1000 jest źle. I ziomy, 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 ziomy. Dobra, wszystko jest do klubu. Zaraz jeszcze coś sprzedamy i ostatnią paczkę za 15 tysięcy. Jeszcze jest tam jedno. Dwa piłkarze, tak. Kto to nie będzie nic warty? Ty nie będziesz naprawdę nic warty. Ty też nie wystarczy. Ty też nie będziesz nic warty. Berisha. Dobra, jest 15 tysięcy. To paczka za 15K. Zrobię dupaka. Co myślicie o tym? Dupak. Spoko. Nie chcę już idy. Nie chcę już idy. Alaby też nie chcę Falcao. O, jest Falcao. Dupak. Nie, nosepack. Dobra, jest. Paczka otworzona i nie patrzę. I to się kręci. Co było? Ja sobie robicie. No jaja oni sobie robią ze mnie. O, darmowa paczka World Cup. Do klubu.
Kto ty w ogóle jesteś? No, co? Tylko ci mi się nie powtórzył, ja nie mogę, co za paczka głupia. Dobra, jeszcze ta srebrna taka normalna. Zobaczymy, co w niej będzie, fajniemy. Basza. Ty możesz być coś warty. Reszta do klubu. Dobra, to takie otwieranie paczek. Teraz sobie jeszcze zobaczymy, ile niektórzy piłkarze kosztują. Dobra, to możesz się na miejsce. Pewnie też jesteś Quick Sell Value. Ty też jesteś Quick Sell Value. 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 Ty też jesteś Quick Sell Value. No dawaj jeszcze kogoś. Ja ciebie nie. Jeszcze na jedną paczkę starczy. Nice! Paczka. Jeszcze jedna. O, coś mi się jeszcze sprzedało. Radu za 750. O, super. Sklep, przeglądy paczki. Paczka za 3750. Z Falcao, tak. O to chodzi. Nie patrzę. Fabio. Jezus Maria, kto ty? Kto ty jesteś w ogóle? Nic tu nie ma ciekawego. Dobra, tylko ten ziomek za 50 tysięcy jest, to jest jedyna ciekawa karta w tym otwieraniu. Dobra, myślę, że to otwieranie paczek wam się spodobało. I cześć! Takie srebrne otwieranie paczek, chill out. Nara.